Dzień dobry, Zuzanna Dąbrowska, Telewizja wPunkt, a dzisiaj na celowniku klimat, lewica, siostrzeństwo, bo tak właśnie brzmi tytuł książki Marka Beylina, który jest moim gościem, publicysta, dziennikarz. Dzień dobry, Marku.
Dzień dobry wszystkim. Czy mogę od razu się pochwalić i pokazać tę książkę?
Bardzo proszę, bardzo proszę. Okładka
O, tak ona wygląda.
jest. Okładka żółta, nie czerwona. Troszkę wyżej.
Żółta.
Jest, widzimy tytuł.
Tak? Jest, dobrze.
Świetnie. Wydała ją Krytyka Polityczna.
Wydała ją Krytyka Polityczna, a do tej triady klimat, lewica, siostrzeństwo jest jeszcze druga część tytułu dołożona, mianowicie rewolucje trwają, a w nawiasie kontrrewolucje też, co opowiada o naszej sytuacji, o tych, którzy, którzy chcą zmian na lepsze.
Ale czy to znaczy, że my żyjemy u schyłku rewolucji, czy jesteśmy już w dobie kontrrewolucji? W jakim punkcie politycznym się znajdujemy według twojej diagnozy?
Nie, rewolucje trwają i prawdopodobnie jeszcze bardzo długo nie, nie będą się kończyć, że no, potrzeba jeszcze więcej nam takich rewolucji emancypacyjnych. Podkreślam rewolucji pokojowych, bo cechą tych rewolucji, o których piszę, jest reguła non-violence. Rewolucji pokojowych, które tak mogą mobilizować społeczeństwa i tak mogą albo muszą mobilizować elity polityczne, żebyśmy potrafili pogodzić naprawę demokracji z ratowaniem klimatu, czyli mówiąc po prostu ratowaniem ludzkości przed katastrofą klimatyczną. Ale oczywiście rewolucje nie występują same, równie trwałe i równie obecne w naszym, w naszym życiu. Zresztą widzimy wokół, przy rządach PiS, ale też i przy innych rządach, są kontrrewolucje.
To znaczy takie prądy, które chcą te wszystkie zmiany zatrzymać, wrogo przejąć i przerobić na swoje. No, jednym słowem, żyjemy cały czas we władzy tych dwóch trendów i raz, co wiemy z teraźniejszości i historii, raz bierze górę, raz drugi bierze górę. Czy, czy jest jakaś szansa na ostateczne zwycięstwo rewolucji? Bardzo. Czy jest szansa na w miarę trwałe zwycięstwo tych trendów progresywnych, emancypacyjnych, prodemokratycznych i proklimatycznych? A jak mówię prodemokratycznych, to nie mówię o utrzymaniu tego modelu demokracji, jaki jest teraz, tylko o y, głębokiej, naprawdę głębokiej y, reformie obecnych modeli demokratycznych. Czy więc jest szansa na to, żeby jakoś ustabilizować tę wielką prodemokratyczną zmianę? Mi się wydaje, że tak, co nie oznacza, że to będzie nieodwracalne. No i dochodzi klimat.
Swojego rodzaju, jeżeli można, Marku, bo jest to taki byt idealny, który rysujesz i który na pewno, przynajmniej na tym, na tym poziomie opisu, cała masa osób, niezależnie właściwie od światopoglądu, byłaby w stanie zaakceptować, ale od idealizmu do utopii jest niedaleko.
Tak,
I ja tu chciałam cię zagiąć trochę twoim własnym cytatem, kiedy piszesz tak: chcieliście radykalnej reformy Republiki Francuskiej, macie renowację Piątej Republiki, tym razem z Macronem zamiast Charlesa de Gaulle'a jako jej królem. Pokazaliście w wyborach faka S P D, a i tak ta partia współrządzi Niemcami. Chcieliście lewicowej Grecji, która wprowadzi sprawiedliwsze dla społeczeństwa obciążenia związane z kryzysem. Otrzymaliście równościową retorykę Aleksisa Tsiprasa i z grubsza to, co było, bo interesy potęg instytucji finansowych czy północy Unii na czele z Niemcami, reprezentowane przez Trojkę, czyli Komisję Europejską, M F W i Europejski Bank Centralny, okazały się silniejsze niż krajowa legitymacja wyborcza. I to dla wszelkich rewolucji, ja zresztą zgadzam się z tą diagnozą, to można by dodać, um, można by dodać to, co działo się w Stanach, ruch, ruch Black Lives Matter, który zakończył się wygraną dość prawicowego kandydata demokratów. Można by dodać to, co stało się z ruchem oburzonych w Hiszpanii i można by chyba dodać strajk kobiet, z którym co się stało? Nie wiadomo. Gdzie ta rewolucja?
rewolucje nie, nie wybuchają nagle dzisiaj. Rewolucje postępują małymi krokami. Nie liczmy na wielkie, radykalne zmiany, które przyjdą natychmiast. Tak się nie dzieje. Nawet rewolucja francuska takich wielkich, radykalnych zmian nie wprowadzała, a to znaczy owszem, wprowadziła, ale później była wielka cofka i dopiero kilka dekad później z, te, z wielkiej rewolucji zrodziła się francuska republika, niekoniecznie rewolucyjna, ale to i tak była wielka zmiana. Otóż mówimy sobie, że o takie właśnie realistyczne zmiany chodzi na lepsze, a nie o, powiedziałbym, o, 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 o nadzieję na wielką apokalipsę demokratyczną czy antydemokratyczną. Apokalipsy się nie zdarzają i to jest oczywiście wielki kłopot, ponieważ katastrofa klimatyczna wymaga szybkich, radykalnych działań. Czy my jesteśmy w stanie je przeprowadzić jako ludzkość, czy powiedzmy jako ta część demokratycznego świata, który może też stworzyć wzory działania dla innych. A to, to się właśnie będzie okazywać przez najbliższą dekadę, czy przez najbliższe dwie dekady. Ale ja nie jestem aż tak pesymistyczny jak ty, ponieważ zmienia się świadomość społeczna, zwłaszcza zmienia się świadomość w młodych pokoleniach. To znaczy, wydaje mi się, że dwie, dwa wielkie pewniki właśnie na naszych oczach bankrutują. Te pewniki, które utrzymywały dotychczasowe demokracje przy życiu. Pierwszy pewnik to jest oczywisty. Zbankrutowała rozwoju ta idea wzrostu, jaką stworzyły wielkie rewolucje przemysłowe, jaka obowiązuje do dziś, to znaczy polegająca na maksymalizacji zużycia zasobów pracy ludzkiej i tak dalej. To widać, to nam przyniosło katastrofę klimatyczną, to trzeba zmienić. Ale jest drugi pewnik, który na naszych oczach bankrutuje. To jest <clears throat> przekonanie, że demokracja może opierać się wyłącznie na władzy elit. Otóż, a więc na wyraźnej hierarchii, w której na górze są rządzące elity, a na dole jest jakieś społeczeństwo, któremu coś się proponuje, a potem się tego nie robi, co, co się proponuje, no jednym słowem, które się nieustająco W mniejszy lub większy, w mniejszy lub większy sposób i interesuje się nim wtedy, kiedy przychodzi moment wyborów. Myślę, że przede wszystkim ta świadomość szybko ulega zmianie na rzecz, bym powiedział, takiej obywatelskiej solidarności i obywatelskiego współdziałania w budowaniu, budowaniu ustroju, w rządzeniu państwem, w tworzeniu instytucji politycznych i społecznych. To jest trend, który ja widzę wszędzie i on się wyraża nie tylko w publicystyce, o co łatwo, ale on się wyraża w wielu ruchach społecznych. I teraz, jak mówisz, że Black Lives Matter, to ci powiem, że to jest nieprawda. Black Lives Matter wprowadziło wielką agendę ideową, która niesłychanie wpływa na Amerykę i wpływa również na tego umiarkowanego czy prawicowego Bidena. Black Lives Matter wprowadziło do Kongresu Amerykańskiego i wprowadza całą rzeszę zupełnie nieznanych wcześniej amerykańskiej publiczności polityczek i polityków pochodzących etnicznych, pochodzących z mniejszości seksualnych, czy z mniejszości płciowych. Jednym słowem się dokonuje rodzaj rewolucji. W gruncie rzeczy podobnie się dzieje z polskim strajkiem kobiet. Zrewolucjonizował społeczeństwo, już teraz zrewolucjonizował elity polityczne. Jeżeli Platforma nagle, no nie nagle, po długich deliberacjach, tak, tylko dokończę, o, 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 opowiedziała się za liberalizacją ustawy aborcyjnej, to jest to wpływ strajku kobiet, a nie samodzielnego dojścia do rozumu.
Marku, przepraszam, krótkie pytanie. Krótkie pytanie teraz. Ale mówiłeś o wielu, mówiłeś o wielu zagrożeniach i mówisz na przykład o klimacie.
O,
I pytanie brzmi, czy te zmiany są wystarczająco szybkie, czy zdążymy? Czy zdążymy z tą agendą, z tym ratowaniem nas, świata i wszystkiego, wprowadzając zmiany, które powiedzmy są jedną setną, czy no nie wiem, jak będziemy to wyliczać, ale są ułamkiem tylko tego, co należałoby zrobić, żeby się udało.
na razie przegrywamy te batalię, absolutnie. Na razie robimy bardzo mało i nawet Europa, która w gruncie rzeczy jest światowym liderem nowej polityki proklimatycznej też robi zdecydowanie za mało i więcej jest tam retoryki niż takich realnych, dogłębnych działań. To wszystko prawda. No ale też i oczywiście ten wyścig będzie trwał i ten wyścig będzie coraz bardziej dramatyczny. Jednak mam nadzieję, i, yy, yy, że w ciągu dekad, dwóch dekad yy, da się, da się doprowadzić do takich zmian świadomości yy, i w młodych pokoleniach będą coraz starsze, a więc będą coraz bardziej wpływowe, będą rządzić polityką i w elitach politycznych, które też właśnie będą się zmieniać wskutek zmian de- demograficznych, że ten świat ruszy z miejsca w tę stronę. A jeśli nie ruszy, to rzeczywiście to, to jesteśmy totalnie przegrani, ale nie chcę zakładać z góry przegranej, bo to nie ma sensu. No jeżeli za, założymy, że przegrywamy, to, to trzeba zamknąć się w domach i czekać na katastrofę. Trzeba robić to, co uważamy, że jest możliwe do zrobienia. I jest bardzo wiele, bardzo wiele różnych programów, które nie są aż takie trudne, które nie wymagają wielkich wysiłków i wielkich rewolucyjnych zmian, które już teraz można wprowadzać po to, żeby na razie te zmiany klimatyczne opóźniać, właśnie po to, żeby dać czas społeczeństwom, żeby mogły, no, zmieniając się, skuteczniej walczyć z tą, z tą katastrofą. Ale innej drogi nie widzę. I nie widzę innej drogi niż jednak wiara w to, że to się uda. Nie teraz, nie za pięć lat, być może, przypuszczam, coś się uda za dziesięć, a zapewne już dużo więcej uda się za dwadzieścia.
Ale czy nie jest zastanawiające to, że znowu w takim razie musimy swoją nadzieję streścić w haśle, które ma już bardzo dużo lat i brzmi: bądź realistą, dokonaj niemożliwego. To jest hasło z sześćdziesiątego ósmego roku, a my znowu po to, żeby być realistami, musimy dokonywać rzeczy niemożliwych. Mówiąc my, mam na myśli szeroko pojętą opinię publiczną, społeczeństwo obywatelskie, publicystów, myślicieli, polityków, filozofów, działaczy, aktywistów. Czy to się sprowadza do bycia swego rodzaju takim nawozem dobrych zmian, że trzeba się pora-, po-, pogodzić z przegraną? Na przykład strajk kobiet powinien się pogodzić z tym, że był etapem?
Ale nie jest powiedziane, że strajk kobiet był etapem. Być może etapem były postacie, które tworzą dzisiejszy strajk kobiet, ale bez wątpienia sam strajk kobiet nie był etapem. Myślę, że strajk kobiet jako ruch jako koncept ma dużą przyszłość, a ma tę przyszłość dlatego, że według mnie w ogóle feminizm ma w sobie dużo większy potencjał takich zmian. Z jednej strony progres, z drugiej strony solidarnościowych i emancypacyjnych niż inne ideowe, ponieważ bagaż doświadczeń kobiet, bagaż doświadczeń z, z wykluczeniami, z opresją jest większy niż przy innych ruchach i według mnie dużo bardziej przemyślany i przerobiony na pozytywne programy. To na przykład jest charakterystyczną cechą czarnego feminizmu amerykańskiego z lat, z lat osiemdziesiątych, który bierze pod uwagę wykluczenia nie tylko płciowe, ale także rasowe i ekonomiczne. W gruncie rzeczy takiego myślenia nam trzeba, żeby tak zreformować demokrację, żeby stała się ona istotnym narzędziem walki z klimatem. Bo powiedzmy sobie szczerze, ja sobie świetnie wyobrażam walkę z klimatem, nawet całkiem udaną, według autorytarnego modelu chińskiego, takiego oligarchicznego, autorytarnego kapitalizmu. Ale czy chcielibyśmy ludzkość wyprowadzać z piekła klimatycznego po to, żeby wpędzać ją w piekło polityczne? No, to według mnie to jest marna gra. No więc trzymajmy się, się tego, że walka z klimatem oznacza też i musi oznaczać walkę o, o lepszą demokrację i w tym feminizm je, ma ciągle niewykorzystane społecznie zasoby ideowe i, tak, i, i mobilizacyjne. W tym sensie strajk kobiet nie przegrał, wręcz przeciwnie, jest, jest dopiero na początku swojej drogi.
Czy to, że
A teraz jeszcze, a, a teraz jeszcze myśl realistycznie, żądaj niemożliwego. Ależ to jest, to jest bardzo realistyczne i bardzo stare hasło, które zostało w ten sposób sformułowane w sześćdziesiątym ósmym roku, ale ma znacznie starszą historię. Bądź realistą, żądaj niemożliwego, mówiły sobie właśnie pierwsze emancypantki dziewiętnastowieczne, które śniły o, o wyborczych prawach dla kobiet i o równości politycznej między kobietami i mężczyznami. Bądź realistą, żądaj niemożliwego, myśleli sobie abolicjoniści i, i ci niewolnicy, którzy dążyli do zrzucenia jarzma i tak dalej, i tak dalej. Można to odnieść do, do, do historii, przez to zobaczyć, że właśnie, że to niemożliwe, że to, co się wydaje utopią, w jakimś mo- momencie staje się koniecznością społeczną i całkiem realistycznym programem i w gruncie rzeczy przeszłością realizowaną czy zrealizowaną. Nigdy do końca, ponieważ wciąż kobiety nie mają pełnych praw, ponieważ wciąż pokłosie niewolnictwa w postaci rasizmu istnieje, ale tak, ale, ale to, co najważniejsze, czyli przełamanie tego, co się wydawało niemożliwe, co się wydawało tylko utopią, nastąpiło.
Gorzej, jeżeli następuje regres, tak jak teraz w Polsce.
W gruncie rzeczy z walką swobodnie.
Ale teraz w Polsce następuje regres, ponieważ prawo się, prawo się zmieniło.
Tak, są co, jest regres i będą regresy.
To chciałam cię zapytać na koniec już naszej rozmowy trochę o taką zawiedzioną miłość polityczną. Pamiętam, kiedy ruch oburzonych w Hiszpanii był masowy, kiedy na plac, na Puerta del Sol przychodziły tłumy, setki tysięcy ludzi z całego Madrytu i przyjeżdżały z całej Hiszpanii. W dzielnicach poszczególnych były zebrania, tak zwane asamble, zgromadzenia, które, na które przychodzili ludzie absolutnie zwykli, barman, straganiarka, pani wychodząca w teatru na szpilkach i w futrze, różni ludzie, którzy siadali na placu i dyskutowali. Widziałam takie zgromadzenie na, na Lavapiés, bardzo fajnej madryckiej dzielnicy. I to rzeczywiście miało taki wydźwięk rewolucyjny. Potem po jakimś czasie znowu obserwowałam Lavapiés i, i tych samych ludzi, słuchałam tego, co mówią w barach, i dominował nastrój właśnie zawiedzionej politycznej miłości, czyli niezadowolenie z tego, że zmiany nie były wystarczające, że ktoś znowu zawiódł, że nie ma postępu. Czy ty umiesz dać odpowiedź na taką polityczną, zawiedzioną miłość? Co robić, żeby te nieuchronne, jak sam mówisz, porażki po drodze, no nie, prze, nie były przekute w taką, w taką abdykację, w rezygnację?
No, spójrzmy na e, ruch Occupy i na e, e, Indignados e, jeszcze od innej strony. E, zwłaszcza w Europie. Ten ferment e, wprowadził e, bardzo silnie, i to dzisiaj widzimy, problem nierówności ekonomicznych do mainstreamowych agend politycznych, do Unii Europejskiej, do, do elit politycznych, do elit finansowych nawet. To te ruchy to zwerbalizowały i to te ruchy uprzytomniły wszystkim, że nierówności ekonomiczne, co pociąga za sobą nierówność praw realną, są rujnujące dla, dla demokracji. Oczywiście, znowu, wprowadziły to jako agendę, a potem nastąpiło, można powiedzieć, długie nic, czyli powolna, po, powolna praca e, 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 świadomości, ale dzisiaj nikt już przytomny nie powie, że, e, że należy ten świat pełen nierówności, także w, w Europie, zostawić tak, jak jest, ponieważ on świetnie funkcjonuje. Nie, już wszyscy widzą dysfunkcję tego. No dobrze, to było bez wątpienia zwycięstwo tego typu ruchów. Ono się nie przełożyło niestety na reprezentacje polityczne takie bardzo silne, chociaż w Hiszpanii jednak wyrosła z tego partia Podemos, no ale nie jest taka jak tak silna i tak zmieniająca rzeczywistość hiszpańską, jakiej się zapewne spodziewali ci wszyscy, którzy na nią stawiali wcześniej. No ale dobrze, ale można powiedzieć, że ruch, że, że te ruchy weszły przez swoją agendę do innych partii politycznych, które stopniowo zaczęły się jakoś na tę problematykę otwierać. Dobrze, więc trzeba w to bić dalej. Trzeba dalej, trzeba dalej uprawiać tego typu ruchy, tego typu perswazje, tego typu zgromadzenia, tego typu protesty, bo one mają realny wpływ na, na, na społeczną świadomość.
No to chyba trzeba tylko powiedzieć na koniec naszej rozmowy, powtórzyć po raz kolejny, zakładajmy komitety, a ja Ci bardzo dziękuję za tę rozmowę o rewolucji, siostrzeństwie i lewicy i polecam telewizję wPunkt. Na przyszłość. Moim gościem był Marek Beylin.
Dziękuję bardzo.